Przy okazji, że jestem od razu w tej oborze. Cicho bądź i daj mi nagrać. Bo cię zaraz zakolczykuję, bo wszedł kolczyk duplikat. Poszła ten opas ostatnio. 550 kilo. Nie wiem, czy nas robią w bambuko z tej wadze, czy faktycznie nie miała tyle, na ile tu wyglądała. 10,50 dostaliśmy za nią, więc <laughs> no mało. Nie jesteśmy aż tak zadowoleni. I zostały 4 sztuki, coś tu się doprowadzi, no żeby były pełne obora i będziemy działać. Zaraz jest godzina do sprzątania, no to już ryczą i nawołują, żeby dawać im jeść. Tak się krówki prezentują. Stan w tej oborze nadal jest bez zmian. Jest tu 5 sztuk na tej korycie. I ta najprawdopodobniej największa przejdzie na tamtą oborę. Najbliżej wycielenia jest. I tutaj te 4 opasy nadal jeszcze będą rosły przez parę miesięcy. Te dwie są kolejne wiekowo. No, też już czekają za karmieniem. Dałem dzisiaj również podwórko, bo tata łąki włókował. Przyjechał, to mówię, wyrównam, bo było trochę kolejn przez to mokre błoto. I fajnie to wygląda teraz. No, o wiele gładnie, równo. Brakło mi słowa. No, wygląda to całkiem dobrze. My się bierzemy za karmienie wieczorne i dojenie. Aktualnie doją się już krowy. O. Tak wygląda dój. Ubrudziony. Oczywiście, jak zawsze, mleko płynie. Widać elegancko. Krowy jedzą i grzecznie doją. Było dojenie, było karmienie, teraz jeszcze będziemy dzisiaj wywozić od Herefordów obornik, sprzątanie. I przy okazji pokażę wam trochę ziemi, udało nam się załatwić. No dosłownie możecie kupić.
No i będziemy tam podwyższać teren przy pryzmach, a teraz w międzyczasie no co, wywożę obornik od Herefordów przed świętami jeszcze. Będzie super. Czyściutko i w ogóle już z głowy. No a najpierw trzeba zjeść słomę, jeszcze trochę zapasów jest, ale już niedużo. To tam jeszcze jest podwójna ściana, o. Trochę jest jeszcze, więc powinno starczyć na razie. Dobra, biorę się i wywożymy obornik. Dobra, ale zanim zaczniemy na poważnie już wywozić, to należy otworzyć bramę. 60 spiąć z rozrzutnikiem, bo obornik będzie szedł prosto, prosto na tą działkę, pod ogródek. O, no. Więc raz, dwa trzeba to zrobić i mieć już z głowy. A najpierw trzeba zamknąć stąd jałówki i pastucha im tu odgrodzić z powrotem tak jak był. Bo one by tu z chęcią latały jeszcze bardzo długo, ale no niestety teraz czas na jeszcze chwilę posiedzenia tutaj w środku i zacznie się pastwisko. Gdzieś tak szacuję jeszcze za przed majem, przed majówką, koniec kwietnia. I ojej, już zamkłem się. To trzeba otworzyć. O. Tutaj trzeba nawet, o, na to obornika. Taką ilość, dużą, niedużą. Raz, dwa, godzinka stależujemy i będzie gotowe. No, już zdejmuję powoli rury. I będziemy tutaj trochę się nazbierało. Z dwa rozrzutniki, może jeden. Przez miesiąc dobry, więc odkąd są dwie, to też inaczej, też jak jest mokro, to też jest więcej gnoju niż teraz, jak jest trochę już suszej i tak nie pada. O, odkładamy drugą. Jeszcze zostały dwie. Siano już mają tydzień, jeszcze to będą miały na 3 dni gdzieś to sianko dwa, więc też za dużo nie jedzą, już się rozglądają za trawką, która jeszcze trochę będzie rosła.
Jak widzieliście, nagrałem wam krótkiego timelapsa. Przyspieszę to na tyle, żeby ten z ładowania i rozłożenia tam obornika. Trochę się zeszło, ale no i tak pół godzinki jest posprzątane. Jadę teraz pościelić jałówką, je wpuszczamy i od razu zaraz będziemy też talerzować. Tutaj to. O matko, jedną ręką to ciężej, ale nie ma rzeczy niemożliwych. I ze wszystkim się wiedzie. O, elegancko. Raz, raz. Wywiezione. Spokój na kolejny miesiąc, jak nie półtora. Pół belki ścielę, pół zostawiam przed i dorzucamy potem, żeby na dłużej starczyło, bo tak to potem jest sucha słowa pod spodem. Dobra, ja się biorę za rozścielanie tego i czekam, i zaraz zaczniemy talerzować. O, pół belki wyjąłem, pół już stoi do rozrzucenia, raz, dwa i wpuszczamy. Fajnie to zaraz się, o, rozścieli. Jestem już tutaj na polu i wziąłem się za talerzowanie tego.
Taki efekt na raz. O. Raz, dwa i będzie gotowe. W miarę 80% zakrywa, 90% nawet wszystkiego, więc jest na razie zadowalająco. No raz, dwa potalerzuję i lecę na obiad. 5 minut później kończymy. Już ostatnie dwa przejazdy. Naprawdę fajnie się robi, jest ziemia niby twarda, już sucha, ale taka jednak w głębi jest czuć tą wilgoć na szczęście jeszcze w glebie. Więc skończę to zaraz i będzie cacy. Efekt końcowy ma się w następujący sposób. Przejadę to jeszcze gruberem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale ziemia się fajnie przerobiła. Ja uciekam. Aktualnie się z wami żegnam. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz. Jeśli coś macie jakieś pytania, czy wam się podobało, też możecie napisać. I no, postarałem się bardziej nad tym filmikiem. Mam nadzieję, że taki sposób też się podoba, że jednak trochę więcej staram się i robić. Więc no, to jest na tyle. Żegnam się z wami już do następnego tygodnia. Na razie, cześć i pa.